Siemanko, tutaj Tomek, więc w tym roku mija dokładnie 5 lat, odkąd zacząłem trenować i postanowiłem, że przedstawię Wam dzisiaj proces mojej transformacji, historię mojej transformacji. Tym bardziej, że pytacie mnie też, co mnie inspirowało, co mnie motywowało, co mnie napędzało do tego, żeby w ogóle trenować. Dlatego dzisiaj też postaram się to omówić. Ok, jednak zanim w ogóle przejdziemy do mojego pierwszego treningu, to musimy się cofnąć troszeczkę wcześniej, dlatego że pomimo tego, że zacząłem ćwiczyć w 2014 roku, to w 2013 roku już miałem się za to zabrać. I miało to wyglądać tak, że pierwsze kilka miesięcy, pierwsze 3 miesiące 2013 roku miałem poświęcić na naukę o tym wszystkim, czyli rzeczywiście zacząłem wtedy dużo czytać o tym, przeglądałem, pamiętam, prawie codziennie wtedy bodybuilding.com, do tego na YouTubie dużo siedziałem, także naprawdę się za to zabrałem tak, jak chciałem. Tym bardziej, że ja jestem taki, że zanim się za coś biorę, zwłaszcza jak coś jest właśnie takie bardziej długoterminowe, to wolę sobie to wszystko mniej więcej opracować co i jak. I fajnie tutaj pasuje cytat Lincolna, który kiedyś powiedział, że jeżeli damy mu 8 godzin na upiłowanie drzewa, to 6 pierwszych godzin poświęci na to, żeby naostrzyć topór. No ale niestety nie udało mi się zacząć trenować w tym 2013 roku, dlatego, bo wstydziłem się po prostu iść na siłownię, to jest pierwsza sprawa, bo byłem wtedy naprawdę bardzo chudy. Druga kwestia była taka, że zaczęły się wtedy imprezy, no bo przyszła wiosna i było więcej imprez, więcej wychodzenia z znajomymi i tak dalej. Także no przeciągnęło się to trochę. Pomimo tego, że nie zaczynałem trenować, to po prostu tak się już to wszystko wkręciłem, że i tak o tym wszystkim cały czas czytałem, oglądałem tych feed youtuberów i tak dalej, dzięki czemu cały czas ta moja wiedza się poszerzała. Okej, i dlaczego zacząłem właśnie ćwiczyć wtedy akurat w lutym 2014 roku? Otóż byłem już wtedy tak chudy, że nawet jak chwilę wcześniej, bo studniówkę miałem pod koniec stycznia i przed studniówką jak kupowałem garnitur, to miałem naprawdę ogromny problem, żeby to wszystko dobrać przez to, że byłem taki chudy. No i to już był taki ostatni dzwonek, że już wiedziałem, że po prostu muszę się za to zabrać. No i chwilę po studniówce miałem ferie i dokładnie 5 lutego, pamiętam, po prostu się za to wziąłem i dzięki temu, że miałem naprawdę fajną wiedzę już, dzięki temu właśnie, że ponad rok siedziałem już w tym temacie, to od samego początku wszystko szło na 100%, czyli dieta, wiedziałem, jak trenować, wiedziałem, jak istotna jest regeneracja, zero alkoholu wtedy było, także naprawdę się poświęciłem w 100% temu. I po pierwszym miesiącu przytyłem jakieś 3 kg, także coś tam już było widać, oczywiście w dalszym ciągu byłem bardzo chudy, ale napędzało mnie to, że jakieś tam efekty jednak już widziałem. I trenowałem tak przez 4 miesiące, po prostu na maksa, totalne poświęcenie i tak dalej. I dlatego 4 miesiące, bo później wiedziałem, że pójdę na studia od października, także w maju, do końca maja jeszcze trenowałem. Czerwiec jeszcze się tam trochę bawiłem. W lipcu pojechałem do Holandii, gdzie też pracowałem i też wiedziałem po prostu, że będę tam ze znajomymi, że będę imprezował, że będę się bawił, także dlatego wiedziałem, że nie mam nawet co myśleć tam o trenowaniu. I od października właśnie zacząłem ćwiczyć. I startowałem z wagą 58 kg, także kilka kilogramów oczywiście siłą rzeczy ta Masa spadła. Zaczynałem od początku ważąc 58, także już nie ważyłem przynajmniej tych 54, chociaż tyle. Jakoś po 4-5 miesiącach studiowania, gdzie oczywiście cały czas trenowałem, uznałem, że studia nie są dla mnie i olałem to i pojechałem znowu ze znajomymi do Holandii, gdzie powiedziałem, że już się biorę naprawdę na 100%. Nie to, co było wcześniej, że będąc tam w Holandii imprezowałem, tylko teraz już naprawdę biorę się za to. I to jest jakoś zdjęcie po miesiącu pobytu tam, także trenowałem, nie wiem, od października to wychodzi, nie wiem ile, z jakieś pół roku mniej więcej, coś takiego. I ważyłem już wtedy jakieś 67 kg, coś takiego. Później pamiętam, w kwietniu 2015 roku udało mi się wycisnąć pierwszą stówę na klatę. Oczywiście technika była tragiczna, nie ma co ukrywać, no ale przynajmniej udało mi się, to było moim celem. I kolejna rzecz, która mnie bardzo motywowała tam będąc właśnie w Holandii, była taka, że ja moim znajomym, którzy byli w Polsce, powiedziałem, że ja tam nie trenuję, że nie mam na to czasu, bla, bla, bla i że chudnę cały czas. A oczywiście cały czas trenowałem i to bardzo się do tego przykładając i chciałem, żeby jak największy efekt oni widzieli, jak ja wrócę właśnie, gdzie oni będą się spodziewali tego, że ja wrócę wychudzony, a ja chciałem właśnie wrócić jeszcze większy niż, znacznie większy oczywiście niż byłem, gdy tam pojechałem. Początkowo pracowałem tam na magazynie, a później dzięki znajomości języka angielskiego i dzięki temu, że miałem prawo jazdy, wysłali mnie do Amsterdamu, czyli to było jakieś 20 km od tego magazynu, bo ja pracowałem tam w firmie odzieżowej i wysłali mnie tam do projektantów, do projektantów ogólnie tam do tych, co tam byli modele i tak dalej. I pomagałem im właśnie w jakichś tam pierdołach, jakieś sortowanie ubrań, przenoszenie jakichś pierdół i tak dalej, także to był totalny chill out w porównaniu do tego, jak na magazynie tam trzeba było rzucać kartonami i tak dalej. Także w połowie lipca jakoś, gdy wracałem właśnie z Holandii, ważyłem już 72 kg, także naprawdę wyglądałem nie do porównania, bo jadąc tam ważyłem jakieś no 60, nie wiem, może 65 kg, także 7 kg to była naprawdę duża różnica. Okej, no i wróciłem do Polski, cały czas oczywiście trenowałem i jakoś we wrześniu, przełom września i października zrobiłem kurs na trenera personalnego i wiedziałem, że od 2016 roku będę już zaczynał pracować jako trener i wtedy jeszcze ten okres jesienny, jesienno-zimowy poświęciłem na to, żeby jeszcze masować. Także moja sylwetka tam na jesień 2015 roku już naprawdę wyglądała super, już byłem bardzo naprawdę zadowolony z tego, jak wygląda. Można powiedzieć, że to już była taka trochę już wymarzona sylwetka. Okej, i tutaj już mamy przełom lutego i marca 2016 roku. Tutaj już te zdjęcia już były wykonywane na siłowni, na której pracowałem jako trener personalny. I 2016 rok to był taki eksperymentalny rok trochę, bo udało mi się już osiągnąć to, co chciałem i zacząłem już wtedy eksperymentować z różnymi planami treningowymi, z różnymi jakimiś tam stosunkami między makroskładnikami i tak dalej. I na tych zdjęciach ważyłem jakieś 77 kg i w efekcie dalej masowałem i jakoś w lecie skończyłem tą masę ważąc niecałe 80 kg. Pamiętam, że ważyłem wtedy jakieś 70, 79,5. No i była to najbardziej zalana sylwetka w sumie, jaką posiadałem. Oczywiście ten kaloryfer był widoczny, bo zawsze Ten kaloryfer miałem widoczny, niezależnie od tego, czy byłem na masie, czy na redukcji, ale była to po prostu największa ilość tłuszczu, jaką posiadałem. W 2016 roku zacząłem się podciągać z obciążeniem, bo dotychczas podciągałem się też, ale nie dokładałem obciążenia i zacząłem właśnie dokładać to obciążenie, w wyniku czego od 2016 roku do 2017 roku moje plecy naprawdę ewoluowały dzięki temu właśnie świetnemu ćwiczeniu i dlatego też, gdy już zakładałem ten kanał w 2017 roku, to już mówiłem o tym, jak istotne według mnie jest właśnie podciąganie z obciążeniem. No i w 2017 roku oczywiście po raz kolejny udało mi się poprawić tą sylwetkę, ale nie były to już tak drastyczne zmiany oczywiście, jak były to przez pierwszy, powiedzmy tam rok czy półtorej roku trenowania. Pod koniec 2017 roku założyłem właśnie kanał na YouTubie i w 2018 roku już wrzucałem tam filmiki też z moją aktualną formą, jak to wyglądało. Także znowu był progres, znowu było lepiej oczywiście niż było w roku poprzednim, ale też muszę zaznaczyć to, że ja już nie mam takiego ciśnienia, jak miałem właśnie wtedy, gdy przez pierwszy rok, 2 lata miałem po prostu bardzo mi zależało na tym, żeby jak najszybciej tą formę zbudować. Teraz już nie podchodzę do tego tak, że wtedy na przykład było tak, że przez pierwsze 2 lata ja byłem cały czas na masie. Ja cały czas budowałem siłę i teraz już nie mam czegoś takiego. Teraz na przykład jestem kilka miesięcy na masie, później jestem na redukcji albo po prostu luzuję z tym i nie mam już czegoś takiego. I w 2019 roku, czyli w tym roku, znowu udało mi się zrobić życiówkę. I było to oczywiście efektem tego, że świetnie przepracowałem tą masę, no w wyniku czego jak robiłem redukcję, jak ściąłem trochę tego tłuszczu, to wyszła lepsza sylwetka niż w każdym roku. No i to jest teraz moim celem właśnie, żeby z roku na rok być coraz lepszym. Już nie mam czegoś takiego, jak miałem wtedy na początku, że cały czas cisnąłem z tą masą, żeby jak najszybciej, jak najszybciej to szybko budować, bo wiem, że to już nie idzie oczywiście takim tempem, jak szło na samym początku. Także teraz po prostu chcę być trochę lepszy z każdym kolejnym rokiem, no i tak to teraz wygląda. No okej, w dzisiejszym odcinku to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, pozdrawiam i cześć.